Zdecydowanie łatwiej jest wejść samemu do klatki czy do ringu, bo absolutnie jesteś wtedy odpowiedzialny za to, co robisz i sam decydujesz o tym, jak ta walka będzie wyglądała. Stojąc w narożniku ludzi, z którymi pracuję, którym pomagam gdzieś tą karierę rozpoczynać, no to wiesz, no, on wychodzi, ja jestem świadomy jakichś tam braków, staramy się dobrać taktykę tak <clears throat> do przeciwnika, aby tych braków było widać jak najmniej i to jest cholernie stresujące, bo dla mnie wynik tych osób, którym ja poświęcam jakąś tam pracę teraz, jest ważniejszy niż mój wynik sportowy był i to jest cholernie stresująca robota wbrew pozorom i fajnie, fajnie, bo mam taką trochę namiastkę tej adrenaliny i tego stresu, który towarzyszył mi w sytuacjach, kiedy przygotowałem się do walki, czy stałem już na backstage'u, bo wiem, że za chwilkę wychodzi do ringu. Teraz czekam, widzę stres zawodników, z którymi pracuję na co dzień i to jest stres, który, mówię, jeszcze bardziej potęguje tą moją nerwowość, ale fajnie, jak się udaje, to jest super, jak się nie udaje, to to jest tylko sport i trzeba to traktować, wrócić na matę i jeszcze ciężej zapieprzać. Tyle.